Drodzy Państwo, tym razem widzimy się w radosnym dla nas czasie, w okresie świąt Wielkiej Nocy. Na początek zacznę od życzeń. Chrystus zmartwychwstał, przyniósł nam nadzieję na lepsze jutro. A ja dzisiaj chcę Państwu podziękować za to, że Państwo też daliście nadzieję tym, dla których prosiliśmy o pomoc. Chcę się podzielić bardzo radosną nowiną. Siostra Ligia Krukowska, która posługuje na misjach w Ekwadorze, przysłała nam zdjęcia i materiał, jak rozwożą z księdzem proboszczem z parafii Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny, w której siostra Ligia pracuje i posługuje, dary dla tych, dla których są one najbardziej potrzebną rzeczą na ten czas, by przetrwać epidemię, by przeżyć, by nie doznawać głodu. I dzisiaj chcę Państwu podziękować wszystkim tym, którzy wpłacili jakąkolwiek kwotę. Jedni wpłacili symboliczną, inni wpłacili całkiem sporą kwotę pieniążków. Za każdą Państwa ofiarność, za każdą wpłatę pragnę bardzo serdecznie podziękować w imieniu swoim, ale przede wszystkim w imieniu tych, którzy o tą pomoc prosili, a więc siostry benedyktynki misjonarki, ksiądz proboszcz, a przede wszystkim ubodzy z Ekwadoru, którzy na dzień dzisiejszy stracili możliwość pracy, możliwość normalnego funkcjonowania, ale na pewno w te święta nie są głodni. I być może materiał, który Państwo zobaczycie, bo, bo też zamieścimy zdjęcia, które siostra nam przysłała z tego, jak rozwożą z księdzem proboszczem dary. Może tu zdradzę, poniżej będzie takie zdjęcie, taki człowiek w kombinezonie, w masce na niebiesko, to właśnie ksiądz proboszcz. I docierają do swoich podopiecznych, do tych najuboższych, do tych, którzy są w najtrudniejszej sytuacji. I w imieniu tych osób dziękuję. Dziękuję, że o nich pomyśleliście, że podzieliliście się tym, co macie, każdy na miarę swoich możliwości. Zebraliśmy przed świętami ponad cztery tysiące złotych. Ta pomoc już dotarła. Za te pieniążki zostały zakupione takie rzeczy, które są sycące, z których można szybko przygotować jakiś posiłek, który przede wszystkim zaspokoi głód, a więc był, były to takie produkty jak ryż, groch, olej, mąka. I te rzeczy zostały zakupione, zostały rozdane i na pewno już ci, którzy je otrzymali, to, to z nich coś sobie też na te święta wielkanocne przygotowali. Bardzo, bardzo serdecznie za te wszystkie dary dziękuję. Drodzy Państwo, jeżeli ktoś może w ferworze tych przygotowań przedświątecznych nie zdążył wpłacić jakichś pieniążków, zapomniał, a może nie wiedział o tym, że zbieramy, że jest też taka akcja prowadzona, to w dalszym ciągu można takie pieniążki wpłacić na konto, które jest, będzie zamieszczone też tutaj na portalu bilgoraj kropka com, będzie też artykuł na stronie Katolickiego Radia Zamość i cały czas jest na stronie Katolickiego Liceum Ogólnokształcącego, jest tam artykuł Prośba o pomoc i na samym dole jest numer konta. Jest to prywatne konto, z którego bezpośrednio przesyłamy pieniążki tam do, do Ekwadoru, do księdza proboszcza, a oni tam na miejscu za nie kupują dary. Jest już znowu kilka złotych, ponieważ niektórzy wpłacili już w momencie, kiedy przelew został wykonany, więc kolejne pieniążki będziemy wysyłać. Jeśli ktoś chce dołączyć, to bardzo serdecznie zapraszam. Dziękuję wszystkim i jeszcze raz życzę, by nadzieja, którą dał nam zmartwychwstały Chrystus, towarzyszyła nam na każdy dzień. Dziękuję bardzo.